Zdjęcia polskiego Indiany Jonesa, który rozpakowuje zagrabione przez Niemców dzieła sztuki, opłynęły i ogarnęły cały świat. Każdy widział Karola Estreichera prezentującego odzyskaną cudem damę z łasiczką. Moje drogie, moi szanowni, witam Was serdecznie i gorąco, choć za oknami pogoda już nie za bardzo sprzyjająca, w najnowszym odcinku na kanale dawnotemu. Tradycyjnie i niezmiennie jestem przeszczęśliwy z Waszej obecności, zarówno tych, którzy zasubskrybowali nasz kanał, jak i tych, którzy jeszcze tego nie uczynili. Dlatego do Was właśnie zwracam się z gorącą prośbą o to, byście poświęcili dosłownie 3 sekundy, kliknęli w odpowiednie pole z napisem subskrybuj i wtedy dołączacie do naszej ciągle powiększającej się, ku mojej uciesze, rodziny. Kłaniam się nade pięknie i nade nisko naszym patronom. Jeżeli do nich chcecie dołączyć, wejdźcie na platformę Patronite. Natomiast Was wszystkich odsyłam także na platformę Spotify, gdzie możecie odsłuchać naszych odcinków w formie podcastu. Link do Spotify'a znajdziecie w opisie do odcinka. Natomiast bohaterem dzisiejszego odcinka będzie człowiek, który nie bez przyczyny i to bardzo zasłużenie otrzymał pseudonim czy też przydomek polskiego Indiany Jonesa. Człowieka, który co prawda nie był archeologiem, nasz dzisiejszy bohater, tak jak filmowy Indiana Jones, ale był to człowiek, który stanął przed nie lada wyzwaniem, bowiem musiał odnaleźć jak najwięcej z zagrabionych, ze skradzionych przez Niemców podczas wojny polskich dzieł sztuki. Mowa oczywiście o człowieku, który w późniejszych latach stworzył słynne Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, Karol Estreicher Młodszy. To właśnie bohater dzisiejszego naszego odcinka. Pochodził z bardzo zasłużonego krakowskiego rodu Estreicherów. Od pokoleń rodzina Estreicherów była związana z Krakowem, była związana z kulturą polską, z nauką oraz z Uniwersytetem Jagiellońskim. On także oczywiście swoje życie z tą uczelnią związał. Dlatego zajrzyjmy w arkana jego rodziny, bowiem wspomnieć trzeba chociażby o jego rodzicach. Przejdźmy zatem krok dalej. Jego ojciec to słynny profesor Stanisław Ambroży Estreicher, który żył w latach 1869-1939. Data śmierci oczywiście nie jest przypadkowa, ponieważ profesor Estreicher Zmarł w wyniku powikłań chorobowych po słynnej akcji nazistowskiej, kiedy to Niemcy aresztowali większość krakowskich profesorów. Był profesorem prawa, był także rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Matką Karola Estreichera, polskiego Indiany Jonesa, była Helena Longchamp de Bérier. To nazwisko też nam wiele mówi, pochodziła z wielce zasłużonej rodziny. Ona z kolei z wykształcenia była historykiem sztuki, była także prozaikiem, była majorem polskich sił zbrojnych na Zachodzie. No więc robimy krok dalej w naszej opowieści, ponieważ jeżeli wspomnieliśmy o rodzicach, no to musimy w tym miejscu wspomnieć też o dziadku. Dziadkiem Karola Estreichera młodszego był, i tu uwaga, nie ma zaskoczenia, Karol Estreicher starszy. Był twórcą bibliografii polskiej, dzieła niezwykle monumentalnego, które dokumentowało druki polskie od XV do XIX wieku. Naprawdę mrówczą pracę wykonał dziadek naszego dzisiejszego bohatera, by stworzyć swoje monumentalne dzieło. Natomiast wracamy do Karola Estreichera, Indiany Jonesa z Krakowa. On zaczął studia, jakżeby inaczej, na Uniwersytecie Jagiellońskim, zaczął studiować historię sztuki oraz filologię klasyczną. W roku 1932 uzyskał doktorat pod kierunkiem profesora Juliana Pagaczewskiego. Jego kariera nabierała tempa, bowiem już w latach 30. angażował się bardzo mocno w badania dotyczące zabytków Krakowa. Pisał w swoich pracach m.in. o Fundacji Wierzynkowskiej, o Kościele Mariackim, o otoczeniu krakowskich kościołów i także o tryptyku Świętej Trójcy na Wawelu. Bardzo mocno związał swoją karierę naukową z zabytkami Krakowa, co w przyszłości zaowocowało tym, że doskonale te zabytki znał i wiedział, gdzie te zabytki mogą być przez Niemców schowane. Moi drodzy, róbmy krok dalej. W roku 1931 Karol Estreicher wydaje słynny przewodnik po Krakowie i okolicy. Ta książka jest wznawiana w latach późniejszych wielokrotnie i dla wszystkich krakowskich przewodników stanowi swoistą Biblię. Jest to naprawdę dzieło monumentalne, do którego krakowscy i nie tylko krakowscy przewodnicy wracają, ponieważ Karol Estreicher opisuje tam w przepiękny, historyczny sposób najważniejsze zabytki Krakowa i okolic. No i dochodzimy do roku 1939. Tuż przed tragicznym wrześniem tegoż roku, czyli tuż przed rozpoczęciem II wojny światowej, Karol Estreicher uczestniczy w działaniach zabezpieczających słynny na cały świat ołtarz Wita Stwosza. Nadzoruje rozbiórkę tego ołtarza i nadzoruje także jego ewakuację, bowiem ołtarz Wita Stwosza został ewakuowany do Sandomierza, gdzie skrupulatnie został ukryty. Ciekawostką jest to, że podczas demontażu ołtarza Wita Stwosza tutaj niezwykle pomocną dłoń wyciągnęli krakowscy strażacy, bo to oni demontowali to wielkie, monumentalne, architektoniczne dzieło. Po wybuchu II wojny światowej Karol Estreicher dostaje się do niewoli. Jednak bardzo szybko z niej udaje mu się uciec, dostaje się do niewoli sowieckiej i znajduje się na zachodzie. W Paryżu najpierw przebywa, następnie po ewakuacji rządu polskiego przechodzi także do Anglii i działa przy rządzie polskim na uchodźstwie. Działa bardzo, bardzo prężnie. Swoją drogą rząd polski na uchodźstwie niezwykle ciekawa część naszej najnowszej historii, a elementem tejże historii był z pewnością człowiek, który nazywany był prezydentem bez państwa. Władysław Raczkiewicz. Jeżeli chcecie posłuchać o pierwszym prezydencie Polski na uchodźstwie, to w tym miejscu znajduje się link do jednego z naszych poprzednich odcinków, który właśnie o tej sprawie i o tym człowieku traktuje. Swoją drogą zajrzyjcie do naszych archiwów, bo już naprawdę jest naszych odcinków sporo na kanale dawnotemu i będziemy niezwykle wdzięczni, jeżeli po ich obejrzeniu zostawicie pod nimi kciuk uniesiony w górę, jeżeli udostępnicie nasz odcinek, albo też podzielicie się wrażeniami w komentarzu. To z pewnością zwiększy zasięgi naszego kanału. Moi drodzy, tam na obczyźnie, na emigracji Karol Estreicher zostaje kierownikiem Biura Rewindykacji Strat Kulturalnych. To biuro jest utworzone przy rządzie RP na uchodźstwie i czym się zajmuje? Ano dokumentuje przede wszystkim straty kultury polskiej, ustala miejsca przemieszczeń dzieł sztuki, jeżeli to jest możliwe, oraz nadzoruje w późniejszych latach ich odzyskiwanie. Najważniejszym zadaniem dla Karola Estreichera było dociec, gdzie Niemcy mogli wywieźć poszczególne dzieła polskiej sztuki i kultury. W roku 1944 Karol Estreicher jest członkiem Komisji do Spraw Ochrony i Zwrotu Dóbr Kultury. Ta komisja w historiografii zwana jest także Komisją Wuchera, natomiast ma dalej podstawowe zadanie. Musi lokalizować nasze polskie zagrabione przez Niemców dzieła sztuki. W tym czasie Karol Estreicher chciał, żeby o polskich dziełach sztuki, które zostały przez Niemców skradzione, usłyszał cały świat. Stąd opracował katalog. Katalog, w którym dokumentował straty kulturalne Polski pod okupacją niemiecką. I ten katalog został napisany oczywiście w języku angielskim, po to, żeby był bardziej dostępny dla przedstawicieli innych narodów. Cultural Losses of Poland, czyli kulturalne straty Polski. Tak ten katalog się zwał. Jeżeli jesteście zainteresowani tym katalogiem, jest on zdigitalizowany i jest współcześnie dostępny w internecie.
Moi drodzy, po zakończeniu II wojny światowej Karol Estreicher powraca do Polski. Powraca do rodzinnego Krakowa, tam podejmuje pracę dydaktyczną na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale oczywiście w międzyczasie najważniejszym dla niego zadaniem jest odzyskiwanie skradzionych dóbr polskiej kultury, więc łączy pracę dydaktyczną z tymi zagadnieniami, które nam się bardzo mocno kojarzą, chociażby ze wspomnianym przeze mnie Indianą Jonesem. Natomiast jeszcze kolejnym z jego kluczowych projektów jest odnowienie słynnego Jagiellońskiego Collegium Maius, najstarszego budynku Uniwersytetu Jagiellońskiego. I tam właśnie, w tymże najstarszym budynku, cóż według Estreichera ma powstać? Ano muzeum, Muzeum Uniwersytetu. Pracę rozpoczyna w roku 1947, kończy w 1964. Otwarcie muzeum pięknie, klamrą spina się z obchodami 600-lecia powstania Uniwersytetu Jagiellońskiego, który oczywiście, jak wszyscy wiemy, kiedy powstawał, Uniwersytetem Jagiellońskim nie był, był Akademią Krakowską. Karol Estreicher jest dyrektorem Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego od 1951 roku do roku 1976. Moi drodzy, jest aktywny, bardzo aktywny jako wykładowca. Jest znany jako autor licznych prac naukowych. Napisał m.in. takie dzieła jak Historia sztuki w zarysie, czy też biografię Leona Chwistka, a także prowadził swoje osobiste dzienniki. Dzienniki, które prowadził od września 1939 roku aż do śmierci. I zaręczam Wam, że lektura tych dzienników, które zresztą posłużyły mi też do przygotowania się do dzisiejszego odcinka, jest fascynująca. Zachęcam Was wszystkich bez wyjątku, byście sięgnęli po dzienniki Karola Estreichera. To naprawdę kopalnia wiedzy dotyczącej czasów, które były bardzo mroczne dla Polski, ale także to piękna historia tego, jak Estreicher odzyskiwał nasze polskie zabytki. Poza pracą naukową i muzealną Estreicher zajmował się dramatem, prozą oraz tłumaczeniami. Przykładowo przetłumaczył żywoty najsławniejszych malarzy, rzeźbiarzy i architektów Giorgia Vasariego, więc miał szeroko rozwinięte horyzonty, jeżeli chodzi o hobby. Moi drodzy, przejdźmy krok dalej, ponieważ wspomnieć musimy o osiągnięciach, głównych osiągnięciach i o znaczeniu pracy Karola Estreichera. Ano rewindykacja. Rewindykacja to oczywiście wielka praca, którą Estreicher włożył w to, żeby odzyskać zagrabione dzieła sztuki. Dzięki jego działaniom do Polski powróciło wiele bezcennych dzieł sztuki, między innymi ołtarz Wita Stwosza, wspomniany już przeze mnie, przy którego demontażu Estreicher oczywiście był i nadzorował ten demontaż. Obrazy z Muzeum Czartoryskich, najsłynniejszy bodaj z nich, czyli Dama z gronostajem, czy też Dama z łasiczką Leonarda da Vinciego, czy chociażby wawelskie arrasy. To dzięki niemu to wszystko do Polski powróciło.
Estreicher zajmował się też katalogowaniem strat. Jego dokumentacja strat wojennych była niezwykle skrupulatna i po wojnie w nieoceniony sposób pomogła w działaniach restytucyjnych, które prowadziło polskie państwo, co prawda komunistyczne, pod butem Moskwy, ale to Estreicher walczył o to, żeby jak największa ilość polskich dzieł sztuki do naszego kraju wróciła. Estreicher miał temperament, to wiemy ze wspomnień ludzi, którzy z nim obcowali. Charakteryzował się dużą energią, czasem był kontrowersyjny, nie bał się działać, nie bał się mówić i nie bał się kwestionować, jeśli chodziło o dobro kultury. No, niektórzy twierdzą, że miał niewyparzony język, ale cóż to jest w porównaniu z tym, czego dokonał. No właśnie, zbieranie informacji, tropienie dzieł, sieć kontaktów to zadanie Karola Estreichera, naszego polskiego Indiany Jonesa. Estreicher korzystał zarówno z meldunków z okupowanej Polski, meldunki napływały chociażby od Armii Krajowej, od osób prywatnych, od kurierów, od łączników, jak i z informacji od sojuszników. Brytyjski wywiad dawał mu bardzo szerokie informacje dotyczące dzieł sztuki. Instytucje alianckie także dzieliły się własnymi informacjami, gdzie zagrabione dzieła sztuki mogą przez Niemców być schowane. Zbierał także nazwiska osób, które uczestniczyły w grabieżach lub były za nie odpowiedzialne. Około 600 nazwisk zbiegów, paserów, historyków sztuki, urzędników to udało się Karolowi Estreicherowi zebrać. Przed wejściem wojsk niemieckich do Polski, o tym już mówiłem, Estreicher brał udział w ewakuacji i ukrywaniu dzieł. Wspomniałem chociażby o demontażu ołtarza Wita Stwosza, ale brał też udział w ewakuacji wawelskich arrasów czy zbiorów z Muzeum Czartoryskich. Moi drodzy, używano różnych miejsc ukrycia naszych polskich dzieł sztuki. Francja, Rumunia, oczywiście mówię tutaj o Polakach, którzy próbowali ewakuować te dzieła sztuki. Potem Anglia. Także za pomocą kanałów dyplomatycznych starano się jak najwięcej z tych dzieł sztuki uratować. Kurierzy wojenni, czyli tak zwane laleczki, przewozili dokumenty oraz informacje, które później były niezbędne w oszacowaniu strat, czy też w zlokalizowaniu niektórych polskich dzieł sztuki. W pewnym momencie Estreicher dopilnował, by ewakuowane z Francji rzeczy, zabytki zostały przewiezione do Anglii. I tutaj mamy sytuację ze zbiorami, które przewoził słynny polski statek Chorzów w ogromnym zagrożeniu przed nalotami niemieckimi. Chorzów z wielkimi perypetiami przewoził nasze zagrabione, nasze uratowane, przepraszam, dzieła sztuki na Wyspy Brytyjskie. Moi drodzy, po zakończeniu działań wojennych Estreicher natychmiast przystąpił do szukania zagrabionych dzieł sztuki, do sprowadzania ich z Niemiec. Wykorzystywał oczywiście alianckie struktury, między innymi wspomnianą przeze mnie Komisję Ochrony i Zwrotu Dóbr Kultury. Ta komisja bardzo wiele i bardzo mocno pomogła Estreicherowi w odzyskaniu największych polskich dzieł sztuki.
Moi drodzy, dociera Estreicher osobiście do konkretnych miejsc przechowywania skradzionych dzieł, do kopalni soli, do magazynów, do sztolni. Tam Niemcy ukrywali nasze bezcenne dzieła. Przykładowo na terenie Niemiec znalazł w sztolniach kopalni soli w Grasleben oraz w Goslar dzieła, które pochodziły z terytorium Wielkopolski. I to dzięki jego eksploracjom te dzieła do Polski wróciły. W 1946 roku udało się sprowadzić do Polski liczne dzieła w dużym transporcie, czyli w tak zwanym pociągu rewindykacyjnym. Elementy zbiorów takich jak ołtarz Wita Stwosza, obrazy Canaletta, wspomniana Dama z gronostajem oraz wiele, wiele innych. Moi drodzy, mało wspomnieć, że ten pociąg rewindykacyjny liczył bagatela 26 wagonów. Tyle wagonów naszych zbiorów powróciło do Polski w 1946 roku. Moi drodzy, i tu musimy wspomnieć niestety o okresie życia tego wielkiego bohatera. Mianowicie Karol Estreicher umiera 29 kwietnia 1984 roku w Krakowie. Zostaje pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu Rakowickim. I wielka prośba, jeżeli będziecie w Krakowie, a jeżeli jesteście mieszkańcami Krakowa, to w wolnej chwili pójdźcie na cmentarz Rakowicki, zaświećcie znicz na grobie Karola Estreichera. Podziękujmy mu w tym momencie za tą wielką pracę, którą wykonał, aby sprowadzić skradzione przez Niemców dzieła sztuki do naszego kraju. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Czekam uparcie na komentarze, na Wasze opinie. Oczywiście zachęcam do zostawienia kciuka uniesionego w górę, ale nade wszystko zachęcam Was wszystkich do wyglądania kolejnego premierowego odcinka na kanale Dawno Temu.